Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Porozmawiamy sobie dzisiaj o pewnych zagadnieniach semantycznych, syntaktycznych i pragmatycznych, mianowicie o słowie przydupas. Byłem niedawno na spotkaniu w pewnej firmie. Firma fajna, z dużym potencjałem, ale widać, że, jakby to powiedzieć, jeden z działów tej firmy jest jakby świadomie hamowany w rozwoju. I to wpływa na dysfunkcję całej firmy, tak? Bo wiadomo, znacie Państwo tę zasadę, że jeżeli jest beczka, to poziom wody w beczce wyznacza najniższa deseczka. To tak samo jak na przykład kiedyś była wojna celna pomiędzy Japonią i Francją. I Japonia w końcu ustąpiła, Francja ustąpiła i powiedziała: dobrze, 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 wygraliście. Wpuścimy wasze wideo VHS na rynek francuski, z tym, że każde musi mieć certyfikat zgodności. I stworzymy taki urząd, który będzie ten certyfikat zgodności wystawiał. I to jest wszystko, a możecie wpuścić tego towaru ile chcecie. No to Japończycy się ucieszyli, a Francuzi zrobili takie biuro, w którym pracowało dwóch urzędników. Jak przychodziła dostawa wideo do Francji, na przykład TIR, no to oni je rozpakowali do magazynu, potem brali do biura, brali takie wideo, rozpakowywali, sprawdzali, jak wygląda, czy to jest to, czy ma tabelkę, czy ma taką i taką wtyczkę, jak działa, działa, czy się włącza, czy pilot i tak dalej. Wypisywali papierek, bach, dali certyfikat zgodności, pakowali z powrotem, opakowywali w tekturkę, brali kolejne wideo i tak 32 wideo dziennie, a w dobrych dniach 40 z Japonii wpływało na rynek francuski. No biuro na razie jest małe, ale my je rozwiniemy. Czyli po prostu <laughs> nie było w zasadzie żadnych ograniczeń z wejściem japońskiego sprzętu na rynek francuski, poza tym, że miał właśnie certyfikat, a certyfikat wydawało biuro, powiedzmy w Arles, czy gdzieś na Orly mieli swój kontener czy coś i tam dwoili się i troili. Na razie mieli tylko dwóch pracowników, ale z czasem plany są, że będzie więcej. No więc można tak tą deseczkę obniżać. Tutaj jeden z działów był po prostu tak jakby wyhamowywany i nie nosiło to znamion przypadku. No i podzieliłem się z tą informacją, tak mówię, słuchajcie, no to tak wygląda, jakby ktoś specjalnie był tu hamulcowym w tym dziale, to tak dziwnie to wygląda. No tak, tak.
Tutaj kierownik tego działu się przejął, tak, no tutaj, no tak, tak. I powiedział dużo okrągłych słów. Po czym spakowaliśmy się, wychodzimy, wyszedł. Zostałem ja i pani dyrektor HR-u. I ona powiedziała do mnie: pan uważa z tymi swoimi opiniami, bo ten człowiek to przydupas zarządu. I zdałem sobie sprawę, że to nie jest dobre słowo, ani dobra prognoza. Powiedziała, to jest przydupas zarządu. I pomyślałem sobie, co to jest przydupas? I po długim czasie pomyślałem sobie, że przydupas w warunkach takich normalnych tutaj to jest taki trochę na poły, jeśli chodzi o taką serwilistyczność, prawda? To taki jakby w warunkach więziennych trochę cwel, a w warunkach cywilnych trochę konfident, donosiciel. Czyli to jest taki uniżony, wszystko zrobiący konfident, który nie powie jest tak i tak, tylko po prostu jest takim konfidentem. Konfidenci, ale przekraczając granice dobrego smaku. Jakby. I to niemiłe jest, pomyślałem sobie, mój Boże, przydupas, takie słowo naprawdę ciężkie. Taki konfident przekraczający, już samo konfident brzmi obrzydliwie, nie? A konfident, który przekracza granice dobrego smaku, brzmi jeszcze gorzej. Powiedziała, niech pan uważa, bo to przydupas zarządu. Przydupas. Nie powiedziała informator. Nie powiedziała, on kabluje do zarządu. Nie powiedziała, wie pan co, to jest tam na przykład coś tam. Na przykład współpracownik zarządu, konsultant zarządu. Jest dużo dobrych słów. Nie, nie, powiedziała przydupas. Przydupas, czyli taki cwelo kapuś. Czy się może mylę? Nie wiem, ale nie brzmiało to dobrze. Wszystkiego dobrego. Życzę Państwu, żeby Państwo byli mądrymi, sprawnymi konsultantami dobrych zarządów. To jest fajna rola. Mądrze różnym ludziom doradzać i mówić, co waszym zdaniem powinno być, a czego nie, i sprzeczać się i tworzyć nowe wartości. Wszystkiego dobrego.